Łączę serwer i macie.
Nie mam tego, dzwoń do tego. Tego drugiego. Wiesz po kogo. Do tego zadzwoń, do Monifacego, aby przyszedł. Bo on do mnie nie chce odebrać.
Mhm. A dzwoniłeś na prywatny, czy nie?
Tak, dzwoniłem. Siostra. Dzwoń, nie pierdol.
Szukam.
Kogo? Pukasz. Włączyłeś?
Chwila.
Nie mogę wyłączyć.
Bo nie otworzyłem.
To otwieraj. Tu, tu, tu. Tu, tu. Tu, tu, du, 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 du. Jak ci kurwa wali teraz, to będzie hit. A już kurwa coś jest nie tak, muszę zmniejszyć to później. Jak kurwa, co? Gubię klatki okropnie dzisiaj. A, coś jest nie tak. O. Mhm. A hasło?
1, 2, 3, 4.
Dobra.
Dobra. Ja idę pilnować pizzę.
Gdzieś kurwa po tego drugiego zjeba. Będziesz od razu robił pizzę. No kurwa, no samą bitch, nagrywałem się.
Kurwa jebana, ty kurwa, ty kurwa. No i to jak gubi klatki teraz. Pizza z menelem. Zaczynam gubić klatki momentalnie. Takie coś napisał. I działa czat. Będę kontrolował. O, cztery osoby przyszły. Dzień dobry. W ogóle cztery. Ciekawe. A bynajmniej działa czat, przetestował ktoś. Na streamie się pokazuje, tu u mnie nie, no to coś jest nie tak. Chuj z tym. Pokazuje się, pokazuje się. Nie jest, co się dzieje? Wielki mamorki.
Jak tam? Co jest dziwne? O. Byśmy nie. To śledztwo możemy napisać na przykład, czy jest głośna muzyka, czy nie. Wszystko jest idealnie. Coś przycinam, że mam włączyć przeglądarkę. Jeśli już jutro przyjdzie, no kurwa, mi się nie chce tego odbierać. Nie ma króliczka. Bye bye króliczek. Biedny króliczek. Chyba dzień się robi. Grzyb. Zbij. Zawsze. Kurwa. Wejdziesz, się dzień robi to. Jakieś trzy osoby są, to albo trzy okłamują mnie, albo nie, nie wiem. Może coś napisze ktoś zaraz coś. Nie wiem. I do do. O, Basko to siedzi. Mówi, że poszedł robić pizzy. Może MSC jutro włączyć live'a. Tak na 2 godzinki. Nie no, muszę wyłączyć zaraz tą muzykę MSC tutaj. Chcę włączyć gdzieś indziej. A, zbyt mocno zabiera. Gdy spada jakość live'a. Coś dzień się robi, to dlaczego nie przechodzą jeszcze. Halo. Strzała błazna. Dobra. 4, 2, 3. 4, 4.
Koulussa mua kiusattiin. Ei uskoneet lestat Opet puuttuneet ei. Meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'rollia. Se on sielussain aina rock'n'rollia. Kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki. Mä lähdin sivariin. En kelvannut enää harmaisiin. Huusin muodosta hei!
Łzy.
Rock'n'roll is here to stay. Sivarista ammattiin.
Dzień się robi czy nie? Robi czy dzień?
No eihän sitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei. Sanon yes box ja holy ray. Sielussain aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll. Ja rock'n'roll on kaikki.
Nie kupi kilka ino. Zrobić kolejne, by przyszedł ktoś. Tworzenie?
Nätin tytön tapasin. Tai no, tytön nyt kuitenkin. En saanut mitään tarttuvaa.
Szczęścia.
Mitään sellaista, mitä ei vois parantaa. Kolmasilla treffeillä. Kaksi viivaa raskaustestissä. Mentiin silti naimisiin.
O, coś fajnie.
Vaikka appiukko toivotti
Zrobię kolejny stół, bo już mam
mulla rock'n'roll soi. Sielussain aina rock'n'rollia.
stół warsztatowy.
Kaikki on niin rock'n'roll.
Czy ja nie mogę zrobić?
Ja rock'n'roll on kaikki. Mulla on tää rock'n'roll soi. Sielussain aina rock'n'rollia.
Albo jestem ślepy, albo coś jest.
Kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki.
Chyba pójść trzeba do craftinga podejść, no właśnie. Tak, do craftingu.
Yeah!
Vedän niskaani nahkatakin, se menee päälleni nipin napin. Nyt aika on päivä aloittaa, kun taivaalla vielä loistaa kuu. Avanta käännän, tunnen sen, hevoset herää, kuulen sen. Tämä kuninkaiden vaunu yön sankareita kuljettaa.
Dieselimersun raivoaa, näitä pitkin polkuja nuolla saa. Asiakkaani mua odottaa, ja duunia mä painaa saa. Dieselimersun raivoaa.
Hmm? No OBS se włączę. O, o Jezu. O, spadki teraz.
Pari maailman ennätystäkin on tullut tehtyä siinä. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. Yhden sekunnin nopein. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla.
Ja się już wodę zrobiłem. Albo to była woda?
Yhden sekunnin nopein. Sosser.
Co to za Minecraft dziwny, jak takie prowadzące. A i dzień dobry, no.
Lypset, ikeet, doppeet, lolliakaan.
No to nie jest Minecraft, tylko Terraria po pierwsze.
Se ei ole niinkään kyse siitä, että osaa se juttu, vaan siitä, että hallitsee se juttu.
A po drugie, no, to jeszcze raz dzień dobry. Oskara, no i powiem siebie, że Oskara nie ma.
Voi olla hyvä, vaan voi olla parempi.
Miał być Oskar z nami grać, on nie zapomniał ładowarki do laptopika i miał słaby internet. Będzie niby w sobotę wieczorem z nami.
Pari maailman ennätystäkin on tullut tehtyä siinä.
No i się zawiesiło, kuźwa. To tak gówno. O, zmniejszę bitrate trochę.
Mä joka viikko treenaan olympiatasolla.
Albo mi się telefon.
Yhden sekunnin nopein. Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. Yhden sekunnin nopein. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla.
Kaczka?
Yhden sekunnin nopein.
A zawiesiło live'a.
Sosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. Yhden sekunnin nopein.
Kto wszedł? O, dzień dobry.
Wietkong.
O.
Dzień dobry.
O nie. Bijaj. Nie wiem, czy mi zawiesiło live'a albo czy telefon.
Tak, oczywiście.
Ej, co jest takie gówno, że tu się normalnie ekran. Ekran się w tym telewizorze. Można wklęsnąć ekran w tym gównie, ja nie mogę.
<laughs> Skrzynka. Bombka. To jest trójząb.
Co to za gówno jest?
Nie dołączyć.
Gracie w tą Terrarię teraz?
Tak.
Ile będziecie grać?
Nie wiem. Zobaczymy. A co?
Nie, bo trochę mam rozebrany pokój.
Dawaj.
No.
Ja nie mogę wejść.
No dawaj, dawaj. Ja sobie najpierw klawiaturę muszę rozłożyć.
Po co?
Bo kuźwa czyściłem set pokój i nie dokończyłem.
To dokończ to. Najwyżej przyjdziesz o 21. Pewnie będzie jeszcze.
Tak, jak o 21 już będzie po streamie.
O. Nie, nie będzie. Będziemy pewnie grać o jakieś 22 albo 23.
Jak nie będzie.
I don't know.
A dobra, no to jak tak, to
Nie wiem, mi gubi klatki, ja muszę zmniejszyć bitrate.
chyba zdążę.
Wróciłem.
Wróciłeś, to dobrze, ja muszę zmniejszyć bitrate.
Chyba
A gdzie Monofonix?
zdążę.
Mam pizzę i jabłka na ryżu.
To on będzie o 21. Piąty pokój.
Czemu? A.
7,5 dam, bo naprawdę coś jest nie tak.
Ja idę do ciebie.
Jesteś. Zmniejszam bitrate.
A, wiesz co, tylko zmienię sobie miecz.
A tak robię po co? Były. O.
Gdzie my a tu mieliśmy iść surowce? Tak.
Fac będzie o 21.
Żelazna sztabka. Dobra, słyszałem.
No nie słyszałeś, ci powiem.
Żeś ty na mnie powiedział?
Gówno.
A, okej.
Okej, Gerwin. Idzie spać.
A, dobra, dobra, rozumiem. Chcesz się trochę pobawić.
Ty kurwa lecz.
Ja robię pałasz, jest chyba lepszy z tych. Ej, mam legendarny żelazny
A ja mam trójząb.
pałasz. 14 punktów obrażeń, nie? No nie to chodzi. Nie żartuję, kolego.
O, co z tego tutaj?
Nie wiem, czy za głośno muzyka, czy jest idealnie. Zobacz.
Nie wiem, nie ma mnie na streamie.
Ale tak tak wyjdzie.
A idę do ciebie. Tylko podkładam jakieś przydatne itemy. Znaczy nieprzydatne. O.
Kurwa, bomba!
Shuriken.
Bomboklat!
Busik.
Ja chciałem wziąć pochodnie, a nie bombę.
Debil.
Tam coś debil. Mi cały czas spadają klatki. Coś jest aktywnie nie tak z internetem. Albo coś się pobiera w tle. Przecież ja wyłączyłem. No czekaj.
Dobra, ten pałasz bije no slajmy na dwa, ale prawie ich zdejmuje.
Dobra, wiem, o co chodzi już. Pewnie jeszcze w tle działa SD Original, bo zacząłem go robić. Nie mogę go wyłączyć, wyłączyłem go przedtem, ale...
Czemu nie wyłączysz sobie?
Nie no, ale jest chyba ten git. Nie no, on gubi cały czas klatki, już chyba zgubił z 26 tysięcy klatek. To musiał wtedy wyłączyć i włączyć streama, ci powiem. Ej, pak, zacząłem mówić o tym, to nagle przyszły trzy osoby. No, bo musiał zresetować na szybkiego kompa i wtedy zacząć. Siema. Dobry. Czat w ogóle zrobiłem. Nie jest zgówniany jak zrobiony u tego. A ty co? A co ty pałę mi swoją pokazujesz?
Super, no siema. Fajną mam, nie?
Nie. A na to.
Burza. Ty zdobyłeś trójząb. Nie było mnie raptem mniej niż 20 minut jeszcze.
No był w skrzynce.
A, tak, that makes sense. Ale w końcu będzie lepiej mi pokonywać te drugie slimy, te jaskiniowe.
Fajną mam kamerkę. Ja mam lepszą.
Ja nie mam wcale chyba u ciebie na streamie.
Ci usunąłem ją.
No i bardzo dobrze.
Ja to zaraz wracam zresztą.
Nie życzę sobie.
Życzę sobie.
Do tego cave'a wchodzimy, czy byliśmy już w nim?
Byliśmy, ma są świeczki nawet. Idziemy dalej po prostu.
Tu świeczki mogą być, ja się podbudowywuję. A ja nie wiem, czy całego zwiedził Monofonix, bo to on tam był.
Ten mnie zwiedził.
Nie wiem, bo umierał sporo.
O. Okej. That makes sense too. O, okej.
You're a fucking nigger.
A, jednak.
To jest skrzynka, którą już...
Jak go zacięło.
Ja mam Scooby-Doo. Scooby-Doo-Bidoo, where are you? A jak jesteś SDG, to powiedz, że jest głośna muzyka.
Aj. Aj, aj. Mówię ci, że jest głośno i... O.
Nie wiem, nie. Czekaj. Jak to się...
Debil.
A, bo to się wyłapuje, Jezu, jak ja jestem głupi. Nie wiem, czy jest, bym wyszedł tutaj.
Tak wiem, jak to zrobiłem, ale git.
To jest dwie osoby, ale... Nie wiem, coraz dziwniej mi się robi live.
Co?
Tu nikogo nie ma i nikogo nie może z kimś pogadać. Jakbym mógł pisać coś, to już...
Ja bym zrobił takiego let's playa.
Let's play Let's play a Pokémon Go.
Jeśli wiesz, jaką serię na twoim kanale.
A więc myślisz, że mi się chce montować?
Nie trzeba montować.
Rzucać to. To powiem, że to będzie chciał oglądać. Wiem, że kogoś się to wybił. Cały czas mi przeciążone, przeciążone są niby. 34% przeciążenia. Albo zaraz robię reset, ale...
Jesteś zaciążony.
Kurwa, może ban. Dobra, chyba zaraz robię reset. Pingwin, kurwa. No właśnie, czyli trzeba zrobić reset.
Creeper, is that you?
Poczekasz tu na mnie? Tylko reset szybki zrobię kompa.
No.
Znaczy zaraz...
Czemu kompa?
Bo kurwa może być tak, że SD i Original działa w tle jeszcze. Przez menadżera zadań bym to zobaczył, ale mi się nie chce tego szukać. No, on zacina ten. Zaczniesz gubić? Może. Kontynuuj muzyczkę. Ja się zatrzyma, czy kurwa co on robi teraz? O, chyba jest git. Chyba? O kurwa, jestem w domu. Co jest? Nie, jak będzie kurwa znowu upadać, to ja pierdolę ci tego live'a. Ci powiem. Nie.